Hej, wracam do Was po dłuższej przerwie, ale niestety przez ostatni miesiąc sporo chorowaliśmy, właściwie wszyscy byliśmy chorzy. Dalej po moim głosie pewnie możecie poznać, że nie do końca wyzdrowiałam, ale pomyślałam, że podzielę się z Wami dzisiaj jednym z moich ulubionych przepisów na deser, przy okazji też osładzając sobie i swojej rodzinie no, tą ciężką codzienność. Także dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na japoński pudding, taki jajeczno-karmelowy pudding, który nazywa się purin. Do tego przepisu będą nam potrzebne tylko 3 składniki, czyli 380 ml mleka, 120 g cukru oraz 4 jajka. Oczywiście potrzebne nam będą również takie naczynka, najlepiej żaroodporne. Ja dzisiaj chcę się z Wami podzielić takim klasycznym przepisem na purin. Także zaczynajmy. Potrzebny nam będzie taki niewielki rondelek, do którego wsypiemy 70 g cukru oraz mniej więcej 3 łyżki takiej zimnej wody. Przygotujemy sobie nasz karmel, więc czekamy, aż cukier się całkowicie rozpuści i woda wyparuje. Czekamy, aż będzie miał taki brązowy kolor. Wtedy dodamy łyżkę gorącej wody i nasz taki syrop cukrowy będzie gotowy do podania w miseczkach. Ok, teraz musimy roztrzepać nasze jajka. Teraz do rondelka wlewamy nasze mleko, tego samego rondelka, w którym gotowaliśmy karmel. Dosypujemy 30 g cukru i mieszamy do czasu, aż cukier nam się całkowicie rozpuści. Ok, teraz nasze mleko stopniowo wlewamy do jajka. Nasz płynny pudding najlepiej przelać przez sitko, żeby pozbyć się tych pęcherzyków powietrza. Następnie wlewamy do naczynek, przykrywamy folią i wkładamy do większego naczynia żaroodpornego. Wlewamy gorącej wody, tak na wysokość około 2 cm i wkładamy do piekarnika na około 40-50 minut w temperaturze 150 stopni. Ok, minęło już 40 minut, także wyciągniemy sobie nasz pudding. Musi nam troszkę się wystudzić. Włożę jeszcze do lodówki i później zobaczymy, jak wygląda i oczywiście jak smakuje.
Ok, wyciągnęłam nasz pudding z lodówki, teraz spróbuję go wyciągnąć. Dobra, teraz jeszcze dla Ciebie wyciągnę deser. Nie jest taki hop siup, żeby to wyciągnąć. O!
Okej.
Teraz patrz. Hop.
Wow. Czyli zaczynamy od deseru.
Hop, Laurysia, ty też spróbujesz, kochanie? Jak?
Pycha, jak zawsze.
Jak, Laura? Pycha? Też chcesz jeszcze więcej?
A, jeszcze.
Jaka słodka.
Laura, mniam, mniam.
Fajne. <laughs>